Pochyliłam się nad moimi notatkami, bo zawsze jak się z Państwem pragnę spotkać i czymś podzielić, to lubię, żeby był porządek. Bardzo wiele rzeczy zawsze mam Wam do przekazania, bo to ponad 40 lat mojego pochylenia się nad ludzkimi problemami zdrowotnymi w kontekście i medycyny akademickiej, ale również medycynie przede wszystkim naturalnej, której poświęciłam większą część mojego życia. I tak codziennie przyjmując ludzi i mówiąc o naturalnych rozwiązaniach, przychodzą do mnie nowe spostrzeżenia i takie nowe wiadomości, które właśnie pragnę usystematyzować i pragnę Wam pokazać to bogactwo naturalnych rozwiązań. I teraz, drodzy Państwo, kochani słuchacze, zrozumieć zdrowie. Dzisiaj 7, 7. 7 w Biblii to nieskończoność. A będziemy mówić o 7 podstawowych zasadach takich zdrowych naszych przyzwyczajeń. Będę Was do tego inspirowała w 7 dni, czyli tydzień. Co możemy w 7 dni zrobić, żeby zainspirować siebie do nowych zmian? Wiosna, budząca się do życia przyroda i zobaczcie, wszystko tutaj jest praktycznie zielone. Nawet ja ubrałam zieloną koszulę i leży przede mną zielona, właściwie to szara reneta, tak się nazywa, ale jest zielona. I wszystko jest zielone, nawet napar z ziółek. No może ja nie będę się dzisiaj dzieliła akurat, co tutaj mam zaparzone, ale to jest bardzo prozdrowotne. I te wszystkie niektórym kojarzące się z badylkami rośliny mają właśnie niesamowite właściwości zdrowotne. I będziemy dzisiaj mówić o sile zdrowych przyzwyczajeń. Będzie ich 7 przez 7 dni. To niewiele. W obszarze całego naszego życia ile może zrobić dla nas 7 dni? Małymi krokami. Oczywiście możemy absolutnie szukać wymówek, że na przykład pijemy małą ilość alkoholu codziennie, bo ona nas wyluzowuje. No, palimy już tylko 2 papierosy, a paliliśmy 2 paczki. Dobrze, idziemy ku dobremu, więc jeszcze zaangażujmy się w to bardziej. Nie będziemy tutaj razem szukać wymówek, tylko podamy jakie rozwiązania.
Oceńmy najpierw, od czego startujemy. No bo skoro będziemy mieli już te dobre przyzwyczajenia, no to w jakimś celu, prawda? Albo na przykład chcemy schudnąć, albo tylko chcemy pozbyć się jednej zbędnej fałdki, że tak powiem, okołobrzusznej, która jest takim bagażem naszych niesprzyjających czynników życia codziennego i ona nam przeszkadza teraz na wiosnę i chcemy się jej pozbyć. Dla innych to będzie 45 kg na przykład, albo 20, no albo 5. Dobrze. Albo na przykład pozbycie się migrenowych bólów głowy, albo odblokowanie kolan i bioder, żebyśmy na przykład mogli sobie trochę pobiegać, a chociaż trochę szybciej pochodzić na spacer. A nawet jak na przykład będziemy wyprowadzać swojego czworonożnego przyjaciela, to nie będziemy uskarżać się na ból stawów i zachowamy prostą sylwetkę, bo nie będzie nas bolał kręgosłup. A inni powiedzą, a ja bym chciał mieć więcej energii. Dobrze? To też te 7 zdrowych przyzwyczajeń będzie super rozwiązaniem. W 7 dni. No więc pierwsza rzecz, od której startujemy, to piszemy sobie cel. Zapiszcie sobie. Naprawdę warto jest zapisać i zapisać, dobrze, dzisiaj, nie od poniedziałku, dzisiaj jest powiedzmy, nie wiem, czwartek, środa czy jakikolwiek inny dzień, kiedy obejrzycie ten materiał, każdy dzień, każda chwila, każda godzina jest dobra, żeby coś zacząć dla siebie robić. Małymi kroczkami. No więc startujemy, mamy jakiś problem, albo na przykład w ogóle nie mamy problemu, ale chcemy odmłodzić swoją skórę. O skórze nagramy również kolejne nasze spotkanie, bo fajnie jest zadbać o tą skórę, bo to jest ogromna powierzchnia naszego ciała, największy nasz organ zewnętrzny, który u dorosłego człowieka waży około 4 kg i warto po prostu tą skórę na tyle dobrze przygotować na niesprzyjające warunki środowiskowe, albo na przykład przygotować ją do umiarkowanego korzystania z promieni słonecznych, bo wtedy syntetyzujemy sobie witaminę D, która ma ogromnie wspaniały wpływ na nasze zdrowie, na naszą odporność, na usuwanie różnego rodzaju dolegliwości i problemów, więc tą skórę trzeba będzie przygotować. I teraz obojętnie, jaki mamy temat, który chcielibyśmy poprawić, oczywiście jeżeli chodzi o nasze zdrowie, postaramy się to wspólnie, razem zrozumieć, jak to zrobić. Czyli pierwsza rzecz, decyzja. I teraz powiem Wam tak. W jakiejkolwiek dziedzinie życia będziecie chcieli coś osiągnąć, to najtrudniejsze są zawsze początki i bardzo trudne jest, jeżeli czegoś nie rozumiemy. To nawet Goethe chyba w którymś ze swoich dzieł powiedział, wielki filozof, myśliciel, poeta, że trudne jest dla nas to, czego nie rozumiemy. A jak sobie to napiszemy, mamy cel, mamy chęci i zrozumiemy, no to wtedy łatwo jest nam po prostu to zrobić. Przecież robimy to dla siebie albo dla naszych bliskich. Czyli pierwsza rzecz, i to jest taka siła tych zdrowych nawyków, zawsze warto sobie postawić cel i te 7 dni przeznaczyć, żeby ten cel po prostu w fajny sposób osiągnąć. Więc zaczynamy od pracy nad sobą. Komuś bardzo łatwo jest wytknąć jego wady lub też coś mu podpowiedzieć. Trudniej dyscyplinę zachować dla siebie i względem siebie. Druga rzecz to stawiamy napary z ciepłej wody. Przy mnie zawsze stoi koper włoski, ten już jest chyba trzykrotnie zaparzony, ale połowę już z niego zjadłam, bo te nasionka zaparzone mają niesamowite właściwości regenerujące nasz przewód pokarmowy. Tak naprawdę śródbłonek naszych komórek, naszego przewodu pokarmowego, błonę śluzową, ale również stanowią fantastyczne podłoże do pracy naszego mikrobiomu jelitowego. To akurat koper włoski. Koło mnie też zaparzone ziółka. Tutaj jest akurat mieszanka ziół, które zawierają troszkę imbiru, trochę pokrzywy, trochę melisy, trochę oregano i taka mieszanka zaparzona. Można ją też dwukrotnie zaparzyć. Odrobinę jest tutaj również kurkumy, dlatego taki żółtawy odcień. No i kilka nasionek czarnego sezamu, które zawsze gorąco rekomenduję i na ten temat również będzie nasze osobne spotkanie. Ale tak, wszystkie napary z ziół, które widać, Nie żadne torebki plastikowe, papierowe, tego nie zaparzamy, tego nie pijemy. Pijemy napary z ziół, które są bezpieczne. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, czy te zioła są dla nas dobre, to zawsze warto skorzystać z pomocy i rekomendacji na przykład osoby pracującej w dobrej zielarni. I zawsze proście o zioła sypkie. Ale teraz na wiosnę zachęcam do zbierania ziół. Przede mną ziele pokrzywy, proszę bardzo, urtica dioica, czyli oczyszczająca krew, fantastyczne rozwiązanie, jeżeli chcemy poprawić sobie morfologię i zaopatrzyć naszą krew we właściwy poziom żelaza. I to jest oczywiście już kilka godzin temu zerwana pokrzywa, niby trzymana w wodzie, ale najlepiej jest taką pokrzywę zwinąć parzydełkami do środka, o tak, o, o tak, o, i takie coś małe wkładamy do jamy ustnej i przygryzamy tymi tylnymi zębami, mocno miażdżymy i powolusieńku przeżuwamy. To jest niesamowita wartość zdrowotna. Oczywiście nie mówię o od razu całej roślinie, mówię o jednym listku, ale codziennie. Jeżeli boicie się, że będzie to Was parzyło, to nie parzy, tylko trzeba to odpowiednio zwinąć i przyzwyczaić się, a nawet jak poparzy, to powiem o tym, że to jest dobre i trzeba to stosować. Można dociskać do soków, zielonych soków, które oczyszczają i wzmacniają wątrobę, pęcherzyk żółciowy. Więc zioła świeże, zioła, które znamy, jak nie znamy, boimy się, kupujemy w zielarniach. Trzecia bardzo ważna rzecz, no i odnośnie tych ziół, zawsze pijemy ciepłe napary, nie wtedy, kiedy jemy, tylko w odstępie. Dlaczego? Żeby nie rozcieńczać soków żołądkowych, bo jak już coś jemy, to te soki żołądkowe mają to strawić, a nasz żołądek mniej więcej ma taką pojemność. Więc jeżeli tu do tego żołądka wlejemy cały napar z tej szklanki, wypełnimy żołądek, rozcieńczymy płyny soku żołądkowego, no i co wtedy? Utrudniony jest proces trawienia, więc to jest kolejny taki zdrowy nawyk. Jak pijemy, to pijemy, jak jemy, to jemy i dobrze trawimy. Koncentrujemy się na trawieniu. Więc to jest kolejna rzecz. Bardzo Wam w międzyczasie To też może być w sumie dobry nawyk. Od czasu do czasu, znając swoje zdrowie, jakie rozumiemy, trzeba wykonać badania profilaktyczne. Gorąco polecam. Morfologię, próby wątrobowe, sprawdzić od czasu do czasu, jak funkcjonuje nasza tarczyca, sprawdzić parametry moczu, czy tam przypadkiem na przykład ten mocz nie jest zagęszczony, albo na przykład są jakieś bakterie. I to jest kolejny zdrowy nawyk, który powinniśmy mieć. Kontrola stanu zdrowia. Po to mamy ubezpieczenia, po to mamy świadomość, żeby z takich właśnie badań, obojętnie gdzie traficie, warto jest takie badania profilaktyczne przeprowadzać. Po prostu zróbcie sobie taki przeglądzik wiosenny, a wtedy być może pojawią się inne tematy, nad którymi warto się pochylić. Oczywiście ja, jak pracuję z pacjentami, diagnozuję również z języka. Myślę, że to by był też bardzo ciekawy temat do naszego spotkania, żebyście taki mieli wgląd do tego, co codziennie dzieje się w waszym organizmie i co można tak na szybko zrobić, aby sobie samemu po prostu pomóc rozwiązać nawet jakieś banalne problemy zdrowotne, a jednocześnie będziecie się uczyć swojego zdrowia i do tego bardzo gorąco zachęcam. W związku z tym trzeci nasz bardzo dobry, zdrowy nawyk to jest patrz, co wypełnia Twój organizm i czym się żywisz. Skierujcie swój wzrok, swoją uwagę, swoje serduszko i potrzebę serca ku warzywom, dobrym owocom, wysokiej jakości, zwłaszcza teraz na wiosnę. Spróbujcie ograniczyć spożycie mięsa i odtruć organizm, żeby usunąć z niego stan zapalny, zalegające niestrawione części pokarmowe, żeby pomóc samemu sobie, swojemu organizmowi wspierać swój przewód pokarmowy, czyli skontrolujcie to, co kładziecie na talerzu. Nie kierujcie się takim instynktem, a jestem głodny, głodna, już lecę po jakąś przetworzoną żywność. Racjonalnie spróbujcie sobie zaplanować posiłki. Na przykład przez ten tydzień Przez 7 dni będziemy sobie wyciskać soki w domu. Drodzy Państwo, w domu nie kupujemy soków żadnych w kartonach, butelkach plastikowych, nie. Bo najczęściej opakowanie jest ładne, opis jest jeszcze ładniejszy, ale papier jest bardzo łagodny i właściwie wszystko można na nim napisać. Człowiek kupuje oczami. O, takie ziółko, no brzydko wygląda, ale jest zdrowe. Rośliny, które Wam tu rekomenduję, są zdrowe. Pokazuję je, ale soki wyciskane na świeżo, na przykład z dobrej jakości marchewki albo burak i marchewka, a dodatek na przykład grejpfruta, bądź też dla osób, które mają wieczną zmarzlinę w swoim ciele, więc dodatek odrobiny imbiru, napary goździkowe, to wszystko może pięknie wyglądać, więc niekoniecznie musicie się otaczać takimi roślinami, którymi ja uwielbiam się otaczać, ale można to podać w sposób bardzo estetyczny, bardzo elegancki, co też zamieszczamy na profilu Zrozumieć Zdrowie. Więc kontrolujcie przez te 7 dni swoją łapczywość. Nie instynktem, tylko głową. Czy to, co kładę na swoim talerzu, czy ten napar ziołowy, herbatę, kawę wypiję z korzyścią dla swojego zdrowia, czy może niekoniecznie. Kontrola tego, co kładziemy na talerzu, czyli trzecie nasze dobre przyzwyczajenie. Następna rzecz, czwarta, czy pamiętamy, co jest dla nas naszym wewnętrznym lekarzem? Fajnie by było, gdybyśmy zrozumieli, że w naszym ciele funkcjonuje prawie 600 hormonów, cały system enzymów. Mamy w naszych komórkach praktycznie wszystkich, oprócz erytrocytów, czyli czerwonych ciałek krwi, mitochondria. Jak o nie zadbać? Oraz na przykład zadbajmy o nasz sen. Ale nie taki, że bierzemy coś i nas wycina z życiorysu, odcina nas tutaj przy pniu mózgu i my po prostu pach i nas nie ma, to to nie jest sen. To jest wycinanie człowieka z jego rytmu dobowego, a mi chodzi o taki sen, o który zadbamy całościowo, czyli wszystkie nasze narządy Wtedy, kiedy kładziemy się spać, będą się regenerowały, będą się wzmacniały, żeby obudzić się z dobrą energią, czyli zadbanie o nasz rytm biologiczny, czyli aktywność w ciągu dnia, wtedy jemy, kontrolujemy to, co jemy, a wieczorem zasypiamy i regenerujemy cały organizm, wszystkie nasze narządy. Wstajemy razem wypoczęci i jednocześnie wtedy dbamy o detoks, a tym samym o odmładzanie. Bo jak usuniemy stany zapalne, wszystko to, co stanowi obciążenie dla naszego organizmu, z automatu włączają się procesy regeneracji i odmładzania. Więc to kolejne dobre przyzwyczajenie. No i następny nasz punkt, czyli piąty, wiąże się właśnie z oczyszczaniem naszego ciała od zewnątrz i od wewnątrz. Od wewnątrz bardzo dużo na ten temat mówię, a od zewnątrz, drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, że 80% składu kurzu, takiego domowego, zwykłego kurzu, wiecie co stanowi? Nasz złuszczony naskórek. Kilkanaście kilogramów w ciągu naszego życia magazynujemy wokół nas jako złuszczony naskórek. Jeżeli nie umiemy dbać o czystość naszego ciała, o higienę ciała i stosujemy na przykład syntetyczne preparaty do mycia włosów, do mycia ciała, bo mają na przykład ładne opakowanie, to właśnie dzisiaj zachęcam do przygotowywania sobie płynów jako napary z roślin leczniczych, chociażby właśnie z pokrzywy, czy ze skrzypu polnego, czy z kopru włoskiego, czy z szałwi, różnych innych, kąpiele imbirowe, kąpiele goździkowe. Jest multum ziół, które mają wspaniały wpływ na naszą skórę, a na przykład płukanki do włosów z kory dębu albo dla włosów jasnych z rumianku będą miały tutaj niesamowite właściwości. Więc dlaczego o tym mówię? Sięgajmy po to, co naturalne. I jeżeli chodzi o zdrowie wewnątrz naszego ciała, i patrzmy na to, z jakich kosmetyków korzystamy. Nie kupujmy oczami kolorowych etykietek, tylko To, co jest dla nas dobre, bo kontakt z naszą skórą częściowo jest związany z wchłanianiem tych produktów. One czasami zostają na naszym ciele i przez wiele godzin mają kontakt i wchłaniają się transdermalnie, czyli przez skórę. Za chwileczkę będziemy mieli temat związany z nadmierną potliwością, poceniem. W ubiegłym roku byłam zaproszona do telewizji, do programu drugiego i na ten temat wypowiadałam się. Oczywiście są w tej chwili stosowane nawet takie metody jak... No dobrze, może nikogo nie będę krytykowała, może o tym kiedy będziemy omawiać nadmierną potliwość i jak sobie z nią radzić. A dzisiaj tylko po prostu kolejny nasz zdrowy nawyk, czyli patrzymy na to, co jemy, ale też czym dotykamy naszej skóry i czy to jest na pewno dla nas dobre. Kolejna rzecz to jest regeneracja naszego ciała w sposób holistyczny. I tutaj warto jest przygotować sobie taki plan żywieniowy, plan naszego postępowania, taki, który nie tylko będzie przez te 7 dni dla nas aktualny, ale może będzie tą zdrową siłą przyzwyczajeń na pozostałą część naszego życia, że na przykład będziemy stosować czasowe posty, czyli jakąś część dnia przeznaczymy na jedzenie, a jakąś część na regenerację. Oczywiście wtedy wprowadzamy nasze ciało w taką fazę, gdzie uruchamiamy wszystkie systemy naprawcze. Więc przygotowanie takiego planu żywieniowego, chociażby niech to będzie jedna rzecz, właśnie plan żywieniowy przy udziale dobrego naturopaty, dobrego specjalisty, mądrego dietetyka bądź też lekarza, który jest również dietetykiem. Jeżeli on będzie umiał wszystkie Wasze problemy zdrowotne bądź też cel, który chcemy osiągnąć, uwzględnić, dobrze by było, gdyby połączył z Waszą grupą krwi oraz z tym, co robicie każdego dnia. Myślę, że to będzie fantastyczne rozwiązanie i przez nawet stosowane te 7 dni zobaczycie, jak niesamowita jest wartość takiego planu żywieniowego skomponowanego dla Was w sposób indywidualny, który uwzględnia tak zwany subtilitet, czyli subtelność doboru tego, co dla nas jest dobre, odżywcze, regenerujące, odmładzające.
I teraz ten siódmy punkt. Zastanawiałam się, co to może być, bo tych punktów jeszcze chętnie bym Wam podała kilka, ale myślę, że to będzie kolejna mądra decyzja, że nie tylko na te 7 dni, ale na dalszą część naszego życia weźmiemy sobie do serca, że warto stosować dobrą profilaktykę, czyli zrozumieć swoje zdrowie, jak ono funkcjonuje, czego potrzebujemy, wykorzystać dary natury, mądrość natury i nawet jak popełnimy jakieś błędy, będziemy wiedzieli, jak wrócić do tego, co dobre, co właściwe, co prowadzi do harmonii, równowagi i zdrowia. I tego Wam życzę.